Nie będę pasła bydła, bo mi ta robota zbrzydła. Zapakuję łachy w teckę i wyjadę na wycieczkę. Zapakuję łachy w teckę i wyjadę na wycieczkę. Głowę sobie ufryzuję, paznokcie se umaluję. Usiądę sobie przy stole i nie będę chodzić w pole. Usiądę sobie przy stole i nie będę chodzić w pole. Nie będę ja grabić siana, niech tam grabi mama sama. Niech się na tym słońcu praży, ja opalę się na plaży. Niech się na tym słońcu praży, ja opalę się na plaży. Nie będę jozyta kosić, po cóż mam te snopy nosić? Kupię wódki i kiełbasy i wyjadę se na wczasy. Kupię wódki i kiełbasy i wyjadę se na wczasy. Nie będę kartofli zbierać, po cóż mu się tak nachylać? Niech się schylo ojciec, matka, ja nie taka wariatka. Niech się schylo ojciec, matka, ja nie taka wariatka. A jak się zbliżają święta, o rodzince się pamięta. Wsiądę w czerwoną taksówkę i przyjadę po wałówkę. Wsiądę w czerwoną taksówkę i przyjadę po wałówkę. Ja tam wolę mieszkać w mieście, na wsi niech mieszkają teście. A jak umrze babka, dziadek, wtedy zgłoszę się po spadek. A jak umrze babka, dziadek, wtedy zgłoszę się po spadek.
Z tamtej strony na tę stronę pytają się, skąd mam żonę. Moja żona brogowiuna, jak pies seko, tak i una. Moja żona brogowiuna, jak pies seko, tak i una. Z tamtej strony i z tej strony mają chłopy po dwie żony, po dwie żony po pół trzeci, po półtorej kopy dzieci. Po dwie żony po pół trzeci, po półtorej kopy dzieci. Kłóciła się matka z córką, że ją podglądała dziurką. Córka mówi z taką matką, na drugi roz dziurę zatką. Córka mówi z taką matką, na drugi roz dziurę zatką. Córka mówi, zdaje mi się, że mi bocian coś przyniesie. Matka złapała wrzeciuna, mówi o ci dum bociuna. Matka złapała wrzeciuna, mówi o ci dum bociuna. Moja Maryś nie wierzę ci, kupię dzwonek przywiążę ci. Jak cię będzie jaki gunił, to ci będzie dzwonek dzwonił. Jak cię będzie jaki gunił, to ci będzie dzwonek dzwonił. Moja Maryś, moja lubo, kochałbym cię, aleś grubo. Takoś grubo jak balijo, niech cię kocho familio. Takoś grubo jak balijo, niech cię kocho familio. Za stodołą rośnie angrys, miałam chłopa, pies my zagryzł. Teraz kiedy mam drugiego, już czatują psy na niego. Teraz kiedy mam drugiego, już czatują psy na niego.
Całą nockę ze mną igrał, a nad ranem to mnie wygnął. Jo się pytam, gdzie zapłata, a on suko na mnie bata. Jo się pytam, gdzie zapłata, a on suko na mnie bata. Tańcowała Magda z Wickim, wybiła mu zęba cyckim. Czemuś nie uciekał Wicek, jak się bujął Magdzie cycek. Czemuś nie uciekał Wicek, jak się bujął Magdzie cycek. Oj, Zeina przez pole szła, na ramieniu kieckę niesła. Komu chciała, temu dała, bo nie swoje kieckę miała. Komu chciała, temu dała, bo nie swoje kieckę miała.